Kamila jest bochnianką, poetką, przesyconą w zasadzie słowem, słowem poetyckim, no i bocheńskością. Yy, Tutaj w trakcie tej prezentacji powie o sobie więcej, ja tylko jeszcze w dwóch yy, zdaniach, bo to, tego się dowiedziałam z, akurat z okładki książkowej, że Kamila jest mamą dwóch synów, Brunia i Maksia. Yy, Jest miłośniczką słów i sarkastycznych komentarzy. Artys-, y, autorką bloga poetyczna kropka p l, to dla osób, które tam już wcześniej pytały, gdzie można znaleźć więcej informacji o, y, o, naszy, o naszej gościni. Y, I co jeszcze? No i wydała dwa tomiki wierszy, o których na pewno tutaj będzie zaraz więcej. Zakaz rzucania petów, tudzież poetów na trawnik oraz Przeciętna trzydziestoletnia. Oddaję głos Kamili i zapraszam Państwa do wysłuchania krótkiej prezentacji, a później przejdziemy do drugiej sali na warsztaty.
Tak, dziękuję za to przedstawienie. Zapraszam, zapraszam oczywiście w tę poetycką podróż między wierszami. Będą to takie emocjonalne zapiski. Trochę o tym właśnie, jak tworzę, co tworzę, dlaczego tworzę, kiedy tworzę i jak to się przenika z tym moim życiem, w tym moim życiu. I to jest tak, że tworzę nie tylko poezję, od jakiegoś czasu też, ale myślę, że to jest podobnie, tak jak tutaj panie przedmówczynie moje, że to jest taka droga, że zaczyna się z jednym, idzie się do drugiego, a kończy się na trzecim. I w moim przypadku teraz będzie to taka opowieść właśnie, ponieważ słowa, opowiadanie, my ze słów budujemy światy, więc do tego budowania światów, do tego poznania mojego świata zapraszam. Z góry też przepraszam, nie przepraszam, bo będzie to trochę takie mm, z chaosu, dlatego że bardzo ciężko mi jest e, taką linearną e, opowieść tutaj e, gdzieś e, przekazać, ponieważ no, w moim życiu, przynajmniej ja to tak odczuwam, e, nigdy nie jest to jakiś większy plan, raczej to jest taki efekt uboczny e, tego działania, tego tworzenia, tego próbowania. I to wszystko się ze sobą przeplata. I czasem jest tak, że jeżeli trzy lata temu na przykład próbowałam coś robić i na przykład stwierdziłam, że to nie jest dla mnie, albo nie umiem, nie odnajduję się w tym, okazuje się, że na przykład jakiś czas temu spróbowałam czegoś innego, potem to połączyłam i, i jednak coś mi to dało, więc powiedziałabym, że to wszystko jest takim próbowaniem. I dzisiaj postaram się przedstawić kilka moich osobowości artystycznych, tak bym to powiedziała. Kilka osobowości artystycznych, nie dlatego, że jestem tak wszechstronnie utalentowana, tylko właśnie dlatego, że wciąż próbuję, wciąż próbuję, robię coś innego, robię coś nowego, czasem do czegoś wracam. No i tak po prostu trochę u mnie to życie wygląda jak taki kolaż.
Że ja sobie tak z tego zbieram i, i tworzę coś swojego. I pierwsza ta osobowość artystyczna to jest właśnie poezja poetyczna. Tak kiedyś siebie nazwałam. Jeszcze nie myślałam, że będę może pokazywała swoje wiersze i tak dalej, ale no tak się stało, że założyłam tego bloga i tam opisuję też trochę swoją drogę. Poezja zawsze była dla mnie ważna, to opisywanie słowami i zawsze chyba będzie ważna, zawsze będzie tym pierwszym takim, tą pierwszą rzeczą, tą pierwszą rzeczą taką twórczą, ponieważ ja niestety trochę nad tym ubolewam, nie dostałam takich manualnych zdolności rękodzielniczych, ale poszłam w takie słowotwórstwo, więc też w jakiś sposób się odnalazłam. Natomiast od zawsze też coś tworzyłam. To tutaj, jeśli dobrze pamiętam, pani Alicja też mówiła, że od zawsze kleiła, coś robiła, prawda? To u mnie też to tak było, nigdy to nie było nastawione na efekt, ale po prostu musiałam usiąść i tworzyć. To samo tworzenie po prostu dawało mi dużą satysfakcję, a później okazuje się, że to tworzenie w pewien sposób mnie uratowało, pozwoliło przetrwać pewne etapy w moim życiu, o czym na pewno będę tutaj trochę opowiadać, będę do tego nawiązywać. I ta bocheńskość to też jest związane bardzo jakby z moją osobą, jakby ja, ja się czuję bochnianką, chociaż nie wiem, czy jak wiele osób, ale no miałam też taki etap, że chciałam z tej Bochni uciekać. To jakby też trzeba się przyznać do tego uczciwie, ale ponieważ lubię się zachwycać, to jakoś tak wyszło, że zaczęłam się zachwycać tą Bochnią, razem też ze swoimi dziećmi. A ponieważ lubię słowa, ponieważ lubię znajdować słowa w słowach, okazało się, że w samym słowie Bochnia jest już zachwyt i, i tą Bochnią rzeczywiście można się zachwycać, a teraz gdzieś mogę to pokazywać. I tak jak powiedziałam, poezja, poezja rządzi, prawda? I to będzie tak w moim odczuciu, w moim życiu zawsze. Dla Państwa później upomnijcie się, przygotowałam specjalnie wlepki właśnie tutaj z taką grafiką, też trochę na pamiątkę tego spotkania, też trochę jako taki właśnie postulat, żebyśmy tej poezji w życiu naszym mieli trochę więcej, bo tak naprawdę jesteśmy bardziej poetyczni niż może nam się wydawać. Każdy z nas tak naprawdę gdzieś trochę tej poezji w sobie ma. I ja też uważam, że tworzenie poezji, pisanie w ogóle, słowo, miejsce jest dla każdego. Ja powiedziałabym, że no wszystko jest poezją, każdy jest poetą. Kwestia tylko tego, jak opowiadamy o tych światach i, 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 i do tego też właśnie zachęcam. A ponieważ no, będzie o wierszach, to też pozwolę sobie wierszami o sobie i o tej swojej twórczości mówić. Ad personam. Ja jestem prosta poetka z mniejszego miasta, też niewysoko jakoś postawiona, bo to zaledwie dwieście szesnaście metrów nad poziomem morza, więc nie szczyty.
U nas to raczej więcej dzieje się pod ziemią, ale w ludziach zwykłych widzę, od ludzi zwyczajnych słyszę i do tych ludzi czuję, do nich mnie też ciągnie, z nimi, o nich, przez nich, ale nigdy za nich, jak już to za nimi. I to takie rzeczy, co się nawet poetom nie śniły. I ta prosta poezja, myślę, że to jest coś, co towarzyszy mi i tak jak mówiłam, nieraz ratowała no, w ciągu, powiedzmy, mojego życia. Tutaj to już zostało powiedziane, dwa tomy poetyckie, które, to się tak mówi ładnie, udało mi się, ale to nie jest udało, zrobiłam to, wydałam, odważyłam się. O nich opowiem trochę więcej za chwilę. Tutaj nie udało mi się na tej prezentacji, nie wiem, wrzucić też tak naprawdę pierwszego tomu poetyckiego, ale opowiadam o nim trochę z takim ciepłym uczuciem w sercu, a trochę powiedziałabym, że to są takie ciarki żenady, um, dlatego że te wiersze tutaj, um, one są w ogóle inne niż, niż na pewno teraz to, co robię, ale one są pierwsze, one są moje, a że zawsze są jakieś początki, to ja się tych początków nie wypieram, chociaż może gdzieś tam jest trochę takiego poczucia, że no wiadomo, zawsze można było lepiej, ale trzeba było też jakoś zacząć, prawda? I to jest tomik poetycki, tak naprawdę zbiór wierszy wydanych przez drugie liceum ogólnokształcące imienia Orła Białego, pod skrzydłami Orła Białego zresztą. I tutaj po raz pierwszy w zasadzie odważyłam się opublikować swoje wiersze i fraszki, bo to jest wiersz biały i, i fraszki. Potem do tych fraszek wracam w roku tak naprawdę dwa tysiące dziewiętnastym i wydaję zakaz rzucania poetów na trawnik. To jest taki mój, ja się śmieję z tego, że postulat. Um.